Cześć, tu medaldog, a to drugi odcinek serii Let's Play Gothic 2 Noc Kruka. Tak więc zakończyliśmy tutaj, no i dalej rozmawiamy z Cavalornem.
Hej! Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Watrasem w Khorinis.
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień? Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Rozleźli się po całej okolicy. Łupią i mordują. Cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Dobra.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, ogłuszyli mnie i zostawili jako żarcie dla goblinów. To były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia.
Dobra.
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, to te daj z...
Dobra. Potrzebuję lepszego sprzętu.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na
Tak, no, a co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury.
Pewnie.
Okej.
Chodźmy.
Dobra, a teraz...
Tak więc idziemy zabić bandytów. Naprawdę przyda się nam exp teraz. Chociaż nie wbijemy akurat poziomu. Dobra.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku. Biedaku, nawet złota nie masz
Ja radzę tutaj poczekać na niego,
Zaopiekuję się.
się twoją bronią.
bo bandyci są bardzo silni, jak na pierwszy rzut oka, jak mamy pierwszy level w ogóle. A potem to jak już wbijemy albo będziemy mieli dobre opancerzenie, to nic nam nie zrobią prawie. To znaczy zrobią, ale trochę.
Ty podły
Nie powinieneś tu
Trzeba mieć dobre
bandyto!
przychodzić.
uzbrojenie. Dobra. Oni powinni ich tu zabić. What the fuck?
Uważaj!
No Cavalorn.
Załatw go! Cholera, to bolało. Nie powinieneś tu przychodzić.
O, dobra.
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku! No to załatw, przynajmniej mogę wykonać zadanie.
Jakie zadanie?
Ach, nie wiem tylko, jak mam zdążyć.
A co ze mną?
Czemu nie? Mógłbyś zanieść list do miasta. Dzięki temu będę miał czas, żeby pozbierać sprzęt. Jeden z tych bandytów powiedz...
Dobra. Dostaliśmy od niego trochę sztuk złota i nawet srebrny pierścień. Na pewno się przyda.
Niczego tu nie znajdę.
Zapieczętowana wiadomość nawet jakaś. Nie wiem, o co chodzi. A, i tak to jest lepsze. Tylko że krótsze. I tak. Tego pierścienia nie można założyć, ale zapiszę od razu. Zapiszę na tym miejscu, żeby już... Dobra. Kufer. Uuu. Ładne rzeczy tutaj są. Ja już zapomniałem, co tutaj jest. No i warto się przespać. <clears throat> Żeby tak ogólnie ten się przespać i... Dobra. Idziemy. Dobra. Wychodzimy już z tej jaskini. Kawalorn już gdzieś poszedł niestety. Już go nie zobaczymy. To znaczy zobaczymy, ale później. Dobra. Wilczur, którego właśnie ubijemy. No chodź, wilku. O, skubany. Coś mi się gra buguje. Bo albo stoją stworki, albo... To znaczy teraz nie będę się leczył, chyba że zjem sobie. O! Tak jak mówiłem, właśnie przydają się teraz te jagody i te inne takie rzeczy do jedzenia. A zabiorę stąd rzeczy, bo... To znaczy złota nie będę zabierał, bo tam jest tylko jedno złoto. Ale zabiorę zupę rybną, zabiorę jabłko niebieskie. Bez. No i tutaj już złoto zostawię. Dobra. Idziemy do Maleta, który tutaj jest.
Ej, wędrowcze! Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj 3 tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Wyglądasz na wykończonego. Czego tu szukasz?
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście.
Bandyci nie przepuszczą.
Rzadko kto uchodzi z życiem.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
Czemu? Nie żyją?
Zadarli z niewłaściwą osobą.
Chwała Innosowi! Proszę, przyjmij ten skromny dar. Opowiem o tym pozostałym.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania. Jeśli cię na to
Dobra. Idziemy teraz.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Jeżeli chcemy mieć pracę oczywiście, to trzeba najpierw trzeba zebrać te rzepy.
Jedna bestia mniej.
Nie będę tam przycinał filmików, bo nie chce mi się teraz. No ale zbierzemy te rzepy. Jakość powinna być dobra, proszę nie narzekać, bo to nagrywam takim programem Bandicam, no i właśnie nie wiem, jak usunąć te paski na górze, wkurzają strasznie. Ale jest fajny, bo tak to już dawno bym nagrał z 20 odcinków, ale Fraps po prostu tak ma duży rozmiar plików, że na przykład 10-minutowy filmik zajmuje, no nie wiem, u mnie zajmował 20 giga, a tutaj zajmuje 400 mega. Nawet nie. Dobra, mamy Lobarta.
Czemu wkroczyłeś na mój teren? Po czyjej ty jesteś stronie?
No także jestem za farmerami.
Jestem za farmerami.
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar ściągnie na nas wszystkich nieszczęście. Jak sądzisz, czy paladyni będą się temu wszystkiemu przyglądać w nieskończoność? Po tym, co zrobił Onar w całym
Potrzebne mi jakieś ubranie.
Potrzebne mi jakieś ubranie.
Mogę ci dać czyste ubranie, jeśli mi za nie...
Dobra. Teraz bierzemy, szukam pracy.
Szukam pracy.
Jeśli chcesz, możesz u mnie pracować.
No, nam da pracę.
Możesz pracować w polu albo znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Roboty na farmie nigdy nie brakuje. Mogę ci zapłacić albo, jeśli wolisz, dostaniesz ode mnie porządne ubranie. Te rzeczy są na twoje... Trzeba
Dobra.
Dobrze.
Więc pośpiesz się.
Oto twoja rzep.
Widzisz? Zanieś je moje...
Co z moją...
Dobra.
Mogę ci dać albo
Sprzedaj mi ubranie.
Dobrze, obniżę cenę.
Ile chcesz?
Zastanówmy się. Pracowałeś... Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieli 50 sztuk.
Daj mi.
Okej.
W moim... Że...
Teraz idziemy do jego żony oddać jej rzepę, tą całą. I możemy sobie wziąć to ubranie robocze.
Hej, ty! Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Skoro... Chyba...
Daj mi.
Chyba...
Czy możesz mi dać coś?
Proszę.
O! I właśnie ten gulasz, on daje tak dużo, daje aż 20 punktów trafień, więc nie radzę go teraz jeść. Nawet jak ktoś nie ma prawie w ogóle HP. A weźmy sobie wszystko i pokażę wam jeszcze ciekawostkę, tylko zapiszę sobie. Zapiszę na Cypex Let's Play, żeby już tam było. Okej, zapisane. Teraz idziemy. Pokażę wam, no pewnie i tak już pełno ludzi zna tego, to znaczy nie bóg, tylko ciekawostka. Jak widać tutaj za łóżkiem jest skórzany mieszek. To nie jest jeden, bo tutaj jest jeszcze drugi. I z tych dwóch skórzanych mieszków mamy w jednym 50 sztuk, a w drugim 25 sztuk złota. No i patrzcie, jak to można sobie ładnie zarobić na takim czymś. Dobra, wychodzimy teraz z tej farmy. Możemy założyć sobie ubranie robocze, strój farmera. Idziemy sobie tą dróżką. No. I tutaj jest taki gościu. Nazywa się Centar. O ile się nie mylę, tak. Jeszcze nie zapomniałem. Dobra, zwój. Możemy go sobie wziąć i niebieski bez.
Jak tam robota, wieśnia?
Nie mogę narzekać.
Mogę coś dla ciebie.
Co?
Jestem. Wybierz.
Dobra, teraz kupimy patelnię dla żony Lobarta.
Muszę iść.
Jak
Ale dziwne jest to, właśnie nie pamiętam czemu, że przecież Centar w Gothicu dwójce dawał nam taki, jak to się mówi, taką pieczęć, ale co się stało? Przecież powinniśmy normalnie ją dostać za przysługę. A nie wiem, ale trochę głupio zrobiłem, bo mogłem kupić tą patelnię i oddać, a Lobart by nam jeszcze taniej sprzedał to ubranie robocze. Okej, dajemy jej patelnię.
Hej! Czy może?
Przecież już.
Oto twoja patelnia.
Jest!
Dobrze.
Kolejny poziom. Git. Dobra. No i to, na co wszyscy czekaliśmy. Idziemy już do miasta. Trochę się boję, żebym nie wczytał na przykład innego zapisu, a na przykład nie zapiszę wcześniej. Ale dobra, zanim wejdziemy do miasta, to ja już skończę ten odcinek. Tutaj skończymy sobie. No i cześć.